Dzień dobry, witam Państwa, Radosław Łaźny, doradca uprawowy. Znajdujemy się w rozmnażarce, gdzie wyjeżdża rozsada teraz do sadzenia, więc to jest ten taki newralgiczny moment, od niego wszystko zależy i ten start powinien być bardzo dobry. Więc mamy gotową rozsadę, e, która już jest wysadzana. Te za chwilę też będą, myślę, że jakieś kilka dni i, e, i będzie gotowa w tych temperaturach, ale właśnie mamy wysokie temperatury, więc rozsada nam wyjeżdża, sadzimy na miejsce stałe, a teraz idziemy do tunelu. Znajdujemy się teraz w tunelu. Ta rozsada, która, mm, wcześniej widzieliśmy ją, była posadzona wczoraj, czyli szesnastego kwietnia i teraz ten etap jest bardzo ważny. Ten, ten etap będzie wpływał na kolejne, e, miesiące uprawy, gdzie w warunkach stresowych roślina musi sobie poradzić. Czyli trzeba byłoby jej zastosować biostymulant, wspomóc rozwój systemu korzeniowego i całego tego, całej tej architektury, która będzie wpływać na zdrowotność roślin i oplonowanie podczas oczywiście etapów produkcji i bardzo gorących, e, dni, które się zapowiadają. Więc podajemy Biofert pół litra na, e, dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych i A Z trzydzieści. A Z trzydzieści są trzy kombinacje form azotu, które będą rozbudować system, ko-, e, będą rozbudować liście, łodygi i tak dalej, czyli tą powierzchnię asymilacyjną, a Biofert będzie wpływał na rozbudowę systemu korzeniowego oraz stymulację, bo pamiętajmy, że ten etap sadzenia jest bardzo, bardzo stresujący dla roślin. Jedna najważniejsza rzecz teraz w tym, o tym czasie. To już jest za gorąco. Nie przegrzewajmy roślin. Ja wiem, że wy chcecie jej jak najlepiej, żeby było jej jak najcieplej, ale robicie odwrotną sytuację, jeszcze większy stres. Więc drodzy Państwo, wietrzymy, nie bójmy się teraz, tym bardziej w takich temperaturach, bo fundujecie jej większy stres. E, odwieczne pytanie, czy jeden pasek, czy dwa? Dwa. I woda, a następnie oczywiście, e, Biofert i A Z trzydzieści. Mamy jeszcze możliwość wykorzystania stymulacji, e, poprzez, e, aplikację dolistną, czyli tutaj w tym momencie rekomendowałbym nadal mikroelementy, czyli Drip Mix i Algael lub Asimila w okolicach siedmiu dni od posadzenia. Będziecie mieli Państwo pytania, śmiało jestem, e, do Państwa dyspozycji. Proszę dzwonić oczywiście. E, no i życzę powodzenia.